Yo, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj, moi drodzy, jak widzicie, znowu sobie gramy w Rogue Company i jesteśmy na tym trybie co ostatnio. Jeśli oglądaliście, to wiecie, a jeśli nie, no to nie. Gramy sobie na takim trybie, że gramy w dwójkę, jak tutaj już widzicie w sumie nawet. Okej, dobrze. Jakoś sobie poradzimy. Gramy we dwójkę, gra jest do 5. I nie ma żadnych odrodzeń. I w sumie to tyle. Na tym trybie się... Aha, i jeszcze są tutaj takie dwie mapki, których na żadnym innym trybie nie znajdziecie. Okej. Teraz sobie już zaczekajmy o tutaj. Już nam się naładuje. Pum, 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 purururu, tum, buru, bum. Saint i GL1 TCH i nikt. I my. Okej. Okay. Przesunę się może trochę. Okej, dobra, kupimy sobie na pewno.
Okay.
Kuźdę. Serio? Czemu? Czemu ja to zrobiłem? Dobra, ja się może będę trzymał.
Wingman. Frag out or capture the objective.
Ja się lepiej będę trzymał z dala od tej.
30 seconds remaining.
I'm down. Help on the way. Here, enemy spotted. You okay? You okay?
That one wasn't pretty. Come on, focus up.
Nie udało nam się. No ale też dlatego, bo sobie złą broń zabrałem. Ja nie chciałem tej. I zaś będę musiał czekać, ale w międzyczasie sobie kupię oto.
Now that's fine.
A that's fine. Opa.
30 seconds remaining.
Okej, ja się wolę.
I'm down.
We've been wiped Out. Regroup and try again.
Jezus, bo ja myślałam, że to jest, wiecie, taka gra, że się, wiecie, tak leci. Znaczy, że taka broń, a ja, wiecie, no i ja tak trzymałem, a to mi nie leciało.
Now that's fine.
Ale dobra, teraz to mi chyba będzie tak leciało, chociaż nie wiem, czy Saint ma w ogóle takie bronie. Po drugie, w ogóle granatów nie użyłam. Dobra, ja ogólnie sam nie wiem, czy...
30 seconds remaining. We've been wiped out. Regroup and try again.
Pięknie nas porobili. To tylko powiem. Ale nawet ma ładnego skina.
Now that's fine.
I trochę tamtą porobiłam. Chociaż chciałbym ją do końca porobić. W ogóle, czemu ja na tym trybie ciągle przegrywam? Na następnym odcinku chyba już nie będziemy grali na tym trybie. On mnie już trochę irytuje.
30 seconds remaining.
Enemy spotted.
We've been wiped out. Regroup and try again.
Dobrze, nie udało nam się znów i to znów.
We're behind. Focus up.
Dobra, ostatnia runda.
Okay, okay.
Dobra, teraz mamy bardzo małe szanse, że w ogóle wygra... W ogóle nie mam szans. W ogóle gdyby nie ta bomba, no to może byśmy jeszcze wygrali.
Come on, team. Focus up. Be aggressive.
Zdziwienie to na mnie dużo zrobiło. Z czego oni się tak cieszą? Za to, że wygrali, a to ja powinienem wygrać. Dobrze, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku.